Hej słodziaki, a dzisiaj przechodzimy obby bez patrzenia. Mamy tutaj razem z Kitkiem opaski. Najpierw ja będę miała zasłonięte oczy i to Kitek będzie mnie kierował. Zobaczymy, jak długo wytrzymam. A potem Kitek będzie miał zasłonięte oczy i to ja będę jego kierowcą. No będzie ciekawie.
Kierowcą tej ciężarówki, czy jakoś tak.
Jeśli uwielbiacie grać ze znajomymi w Roblox, koniecznie zostawcie kciuka do góry, a ci, co myślą, że pójdzie nam dobrze, niech napiszą w komentarzu Team Muffinki, a ci, co myślą, że pójdzie nam tragicznie, niech napiszą prawdę. No dobra, Kitek, poczekaj, ja muszę to założyć i słuchawki, żeby cię słyszeć.
Okej.
Tak, po kolei, po kolei. Słuchaweczki, żeby cię słyszeć, tak, dobra. Nie jest takie łatwe. Okej.
Dobra, Muffinka.
Kolczyk mi spadł, a nie! No dobra, później go położę. Odstawiam. O nie, które to były klawisze? Czekaj, chociaż sobie na klawisze zerknę, dobra? Dobra, już nie ruszam.
Ustaw sobie wszystko. Dobra, masz zamknięte oczy.
Czekaj, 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 jeszcze sprawdzę, czy myszka jest na miejscu. Okej, wszystko jest okej, dobra. Jestem, czy ja się ruszam?
Tak, ruszasz się i teraz słuchaj, mam po 3 minutach następuje zmiana osoby, która gra. Czyli w tym momencie to ja prowadzę ciebie, potem ty prowadzisz mnie od tego miejsca, do którego ty doszłaś.
Dobra. Okej.
Czyli zaczynamy za 3, 4, start. Dobra, lecą 3 minuty, słuchaj. Musisz troszeczkę w lewo skręć.
Ojejciu, która jest lewa? Tu?
O, dobrze, dobrze, teraz do przodu, do przodu. Idziesz do... Nie, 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 stój! Stój! Cofnij się, naciśnij, cofnij się, jeszcze się cofaj, jeszcze się cofaj. O matko, dobra, odwróć się teraz, naciśnij sobie teraz S.
S, które to jest S?
Na dole, pod W. Tak jakbyś się chciała cofać, Muffinka, proszę cię. No żebyś się cofnęła w moją stronę, nawet nie wyszłaś z respa.
A, mów mi prawo, lewo.
Musisz się obrócić o 180 stopni. No i obróciłaś się o 50 w lewo. Muffinka! Naciśnij literkę S. To jest, masz A, S, D. Tak?
Czekaj, S, które to jest S? No dobrze trzymam S.
Teraz dopiero nacisnęłaś i idziesz, i trzymasz to. Trzymaj, trzymaj, dawaj. Super, super, ale lecisz. Normalnie w końcu weszłaś w ogóle na obby. Jestem z ciebie dumny.
Czy ja idę na wstecznym?
Trzymaj, trzymaj, trzymaj mocno, trzymaj cały czas. Biegnij. Dobra, dobra, dobra. Jest. Stop, stop, stop.
Zatrzymałam się?
Dobra, idź jeszcze raz. Trzymaj, trzymaj to S. Trzymaj, trzymaj. Poczekaj. Dobra, teraz musisz odbić lekko. Naciśnij literkę A.
Mów mi prawo, lewo.
Lewo, lewo naciśnij literkę, super. I teraz znowu naciskasz S. Trzymasz S. Trzymaj, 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 trzymaj. Dobra, stop, stop. Teraz naciśnij literkę D, czyli prawo. Naciśnij w prawo. Dobra, i teraz znowu S. Trzymaj. Super. A! Ja spadłem. Nieważne, nieważne, nic się nie stało. Okej, super. Jesteśmy na drugim checkpoincie, widzowie. O matko, to są znikające schody pod sobą. Słuchaj, teraz jest sprawa prosta. Będziesz musiała biec trzymając cały czas W i D. Ja ci będę mówił. Biegniesz, na 3, 4 trzymasz W i D.
Mów mi co, czy mam trzymać tył, lewo, prawo?
Trzymasz cały czas do przodu i w prawo. Do przodu i w prawo, ale stój, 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 stój. Nie, no i idziesz do tyłu, masz źle kamerę obróconą. Dobra, spadłaś.
A, ale mam checkpointa.
Dobra, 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 biegnij, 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 biegnij. Dobra, spadłaś. Jeszcze raz, jeszcze raz. 30 sekund, 2 checkpointy, widzowie, to będzie ciężkie. Masz trzymać teraz W i D. Ja ci powiem kiedy, to zaczynasz biec. Poczekaj, jeszcze, jeszcze, jeszcze nie, jeszcze nie, niech się to zresetuje. Podejdź trochę, podejdź, naciśnij W, naciśnij, stop, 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 nie ruszaj się. Teraz trzymaj, W, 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 trzymaj, trzymaj i D, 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 mocniej D!
Mocniej D.
Nie da się mocniej, mam to wciśnięte. I co się stało?
No nic, prawdopodobnie skończył się twój czas, więc będzie zamiana. Ja przynajmniej...
Okej.
Czekajcie. O, ja cię kręcę, nie ma szans, że po tym wejdę.
Dobra, zdejmuję, słuchajcie, opaskę na oczy, a Kitek wkłada swoją. Odbiła moje rzęsy. Tu super. O mateczko. Dobra, Kitek, słuchaj, przygotuj się na mnie. Będzie ciekawie, tylko... A, ja jestem tutaj. Dobra, powiedz mi, jak będziesz gotowy. Jesteś gotowy?
No, ja jestem gotowy. Dobra, 3 minuty, 3 minuty, tak? Dobra, gotowe?
Idź prosto i lekko... I trzymaj... Stop, stop! Poczekaj, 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 bo ona ci... No, tak. Idź prosto, idź prosto, idź prosto i teraz lekko skręcaj w prawo. O, ja spadłam, super, tak. To będzie ciekawe, gdzie ty jesteś? Taki tak A, nie, nie idziesz. Stój, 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 przyciśnij lewo, bo ona nam tu przeszkadza i to o to chodzi, ona troluje. Dobra, i teraz idź w prawo i już idź w prawo i prosto. I prosto, prosto, tylko prosto, tylko... Oj.
No co? A, jakie aj powiedziałeś? Nie, nie, nie. No jeszcze raz. Dobra.
Dobra, teraz idź prosto i skręcaj w prawo, jak ci powiem start, dobra? Nie powiedziałam ci start, ale skręcaj w prawo i idź prosto, aj! Nie, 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 obróć się w lewo, w lewo, w lewo, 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 stój!
No.
I spadłeś.
Jak spadłem? No co ty mi mówisz?
Prosto w prawo na 3, 4. Jednocześnie to trzymasz. 3, 4. Dawaj, ale nie aż tak mocno!
No jak to?
Musimy zrobić checkpointa.
Dobra, to jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz, tak?
Stój i nie ruszaj się. Teraz będziesz robił tylko prosto, prawo, prosto, prawo, jak ci powiem start. Okej, 3, 4, start. No, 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 dawaj, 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 dawaj. Pięknie, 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 super, super. O matko, tak, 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 tak. Lecisz dalej, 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 dalej. Jest super, o matko! Idzie nam, jakie to jest długie strasznie. Okej, i stój, stój! Udało się! Checkpoint!
Co, ale co? Co jest? Udało się?
Tak, idziemy dalej. Teraz idź prosto, cały czas prosto, bo nie wiem, co to jest. Prosto, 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 stój. Podskocz i trzymaj prosto. Super, i teraz jeszcze znowu to samo. Super, stój, gdzieś ty skręcił!
Nigdzie nie skręciłem. Spadłem czy nie? Dobra, jeszcze raz, dobra, no.
Prosto. Ja ci powiem, kiedy skakać. Prosto, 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 prosto. No idź prosto. Prosto. Czekaj, no gdzie ty skoczyłeś?
Spadłem czy nie?
Spadłeś. Prosto, prosto, stój, czyli prosto, prosto, prosto. I teraz prosto i skacz. Super, stój, stój, jeszcze. I teraz prosto i skacz. Super, jeszcze troszeczkę do przodu. Prosto i skacz. Super, stój i teraz prosto i skacz od razu. Ojejciu, super, stój, za szybko!
Co, spadłem?
Poczekaj. Jest checkpoint!
Jest?
Tak, gdzie ty poszedłeś? Stój! Poczekaj! I teraz bardziej w lewo. Jeszcze? Prosto w lewo. Okej, stój. Prosto. Super, prosto. No idź prosto. No idź, idź spokojnie. Dobra, teraz poczekaj. I jeszcze prosto, prosto. Super. Tak, jeszcze trochę prosto. Super. O, checkpoint kolejny, super.
Jest? Ale jestem dobry, ja cię kręcę.
I prosto. Jeszcze trochę w lewo i w prosto jednocześnie. Super, jeszcze trochę. Okej. Stój. Teraz prosto. I idź prosto, prosto, prosto. Jeszcze trochę w lewo, trochę w lewo. I teraz prosto.
Ja się spociłam. Prosto, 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 stój. I teraz na maksa w prawo.
Prawo?
Tak, super. I teraz prosto, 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 prosto. Nie, nie, stój, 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 w prawo, tylko w prawo, tylko w prawo, tylko w prawo. Jeszcze, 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 jeszcze. I teraz stój, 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 stój. Teraz w lewo, w lewo, Lekko, tak, i stój.
Jak tak?
I teraz prosto spróbuj. Jeszcze. Lekko w lewo i prosto. O, super, super, idź prosto. Tak, jeszcze trochę, jeszcze, jeszcze. Stój. Lekko w lewo. I teraz prosto. Super. Dobra, jeszcze prosto, jeszcze, dawaj, jeszcze prosto. Stój. Teraz w lewo.
Ja się boję w lewo, no.
Na maksa w lewo. Tak, w lewo idziesz prosto jednocześnie. Stój, stój, stój! Nie!
Spadłem? No jak spadłem?
No spadłeś.
To niemożliwe jest.
No, ale i tak dobrze szło.
To jeszcze raz?
No dobra, jeszcze raz. Widzisz, ja jestem lepszym kierowcą niż ty.
Tak, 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 zdecydowanie. To co, mam no?
Okej, jeszcze trochę. Stój i teraz na maksa w prawo. Super, stój! Teraz na maksa w lewo. Stój! Nie, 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 jednak z powrotem. Cofnij. O, stój! Lekko w lewo. Drugie lewo.
Jak drugie lewo? To jest prawo.
No to nie było, to właśnie, a ty miałeś w lewo skręcić. W lewo!
Mufinka.
W drugie lewo, to nie jest lewo.
To jest lewo.
To nie jest lewo! Drugie lewo!
No to jest prawo.
Jeszcze raz, no, jeszcze raz.
To jest prawo.
Super, jeszcze raz. Co jest? Czemu ty je skręcasz?
A teraz?
Nie, w drugą masz skręcić. O! I prosto. Tak, i trochę w prawo teraz skręć. Stój jeszcze troszeczkę w prawo, zanim pójdziesz dalej. Jeszcze trochę w prawo. I teraz idź lekko prosto, prosto. O nie. Ja wymiękam.
Jak to wymiękasz?
To jest straszne. Dobra, to teraz ty mnie prowadzisz.
Nie, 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 no przecież jeszcze chyba czas się nie skończył. Czy mi się nie odpalił stoper?
Chyba ci się stoper nie odpalił.
Nie odpalił się stoper, oszustwo!
No strasznie długo już cię prowadzę.
Dobra, zaczynamy. Zamknęłaś oczy?
Czekaj. Zamykam oczy.
O matko, przeszliśmy tylko tyle? Naprawdę? A ja przeszli... Dobra, no to tak. Jedziesz prosto, mocno.
Czekaj, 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 muszę zobaczyć klawisze, okej. Mhm, prosto.
To jedziesz, jedziesz, stop. Teraz trzymasz A, leć w lewo, lewo, full E, lewo. Jeszcze, poczekaj, nie ruszaj się, bo ja spadłem. Dobra, poczekaj, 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 teraz musisz w prawo, prawo, mocno w prawo. Stop! To nie, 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 cofnij, jeszcze w lewo, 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 lewo. Stop, spadłeś.
Super, mi lepiej szło.
No bo ty, ja pojedynczo naciskałem, a ty trzymasz te klawisze, no. Dawaj, prosto, trzymaj, prosto. Jeszcze raz prosto, 4, 5 razy, stop. Teraz kliknij w lewo, dwa razy, jeszcze trzy razy kliknij, jeszcze dwa razy, jeszcze raz. Było dwa, mufika.
Raz.
Teraz raz w prawo, lewo, w prawo, w prawo, w prawo, raz, raz, raz w lewo, teraz do przodu, teraz w lewo, raz. To było lewo.
No, to jest lewo.
A, bo to dobra, w drugą stronę w sumie, jak miałeś pewnie w tą stronę. Dobra, nieważne, dobra, prosto.
Kitek, nie rozróżniasz prawo, lewo.
Cicho! Nie, to nie, to się nieważne. Musiałem skontrolować, zapomniałem. Jeszcze, stop, o matko, jesteś na krawędzi. Słuchaj, muffinka. Teraz uważam, że musisz skoczyć. Podskocz, dobra. <clears throat> Nie udało ci się, ale teraz słuchaj mnie, słuchaj mnie. Cały czas trzymasz prosto, cały czas trzymasz W i ja ci tylko powiem, że masz skoczyć, ale cały czas trzymasz W, nie zatrzymujesz się. 3, 4, start. Trzymaj, trzymaj W mocno. Skok! Za późno, jeszcze raz, jeszcze raz, muffinka, jeszcze raz. Przejdziemy to inną metodą. Dawaj, trzymaj W. I skok! Aj, za wcześnie, jeszcze raz. Dobra, biegnij, biegnij cały czas, biegnij prosto. Skok! Super, super, biegnij, biegnij, biegnij jeszcze, jest, stop!
Udało się? Jej!
O matko. Słuchaj, weź, idź prosto.
Czekaj, klawisze zgubiłam.
Dobra, idź prosto teraz. Dobra, puścimy ci minutnik. Mam nadzieję, że cię skontruję teraz na... Dobra, słuchaj, i teraz trzymaj... Po co się biegasz? Po co biegasz? Dobra, słuchaj, o, dobra, tak się będzie dało. Trzymaj teraz W, klikaj W pojedynczo. W, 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 cały czas, cały czas prosto. Cały czas. No, kliknąłeś coś jeszcze, czy nie?
Chyba tak, przez przypadek.
No, widzę właśnie. Dawaj, dawaj, klikaj tylko tak W, tak. Klik, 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 klik. Cały czas, cały czas. Dawaj, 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 muffinka. Ale ci to idzie. I teraz to samo, cały czas, cały czas.
Kiedy ty się ze mnie śmiejesz?
Cały czas klikasz W, cały czas, nic innego, tylko W.
A ja aż spojrzałam, bo mówię, co ty robisz?
Dawaj, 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 cały czas, cały czas, super, dalej, dalej to samo, dalej to samo, muffinka. Cały czas to samo, nie przejmujesz się, cały czas, cały czas tak klikasz. Dobra, super. I trzymaj W, mocno W teraz, cały czas W. Super, super jest, fajnie spadłaś, jest dobrze, jest dobrze. Słuchaj, teraz trzymasz W, trzymasz W, mocno, cały czas trzymasz to W, nie zatrzymujesz się, super. I cały czas, ja ci powiem kiedy, puszczasz, dobra? Super jest, ale, ale, ale pięknie.
No ja nic nie widzę.
Widzowie, widzicie, jak się przechodzi obby? Super jest, fajnie spadłaś, teraz super. Teraz znowu trzymasz W, trzymasz W, nawet się nie zastanawiasz. Muffinka, coś tam dokliknęłaś.
Nie, tylko W trzymam.
No nie, coś za wcześnie może nie załadowało postaci. Super, trzymasz cały czas. O matko, ale ślizgawka, ale sztos, jedziemy sobie, jesteśmy. Okej, zostało ci jeszcze minutę, Muffinka. Teraz idź, trzymaj W.
Trzymam cały czas.
Naciśnij spację. Dobra, super. Teraz tak, teraz to sam, będziesz klikać tak W, będziesz cały czas klikać, tak? Klikaj mocno, bo jest długa droga, ale klikaj. O matko, ja spadam częściej niż ty.
Jestem prosem.
Stop, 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 stop! Nie zdążyłem. Jeszcze raz robisz to samo. Po środku będzie taka jakby trzeba będzie przeskoczyć. Ja ci powiem stop. Jeszcze kliknij jeszcze 3 razy W. Jeszcze 2 razy. Jeszcze raz. Naciskasz spację i trzymasz W. Super! I teraz W znowu klikasz, tapujesz cały czas. Dawaj, dawaj, ale nie no, jak ty chyba przejdziesz chyba z 10 poziomów.
Ha!
Dobra, teraz prosto. Prosto cały czas trzymasz, trzymasz, trzymasz. Super! Ja no, widzowie, ogrywam. Teraz trzymasz W. Trzymasz W po prostu.
Trzymam.
Nie zastanawiasz się.
Nie zastanawiam.
Tak, dokładnie. O matko, będą przeskoki, będą przeskoki, muffinka. Trzymasz? Skok! Trzeba będzie to powoli robić. Dobra, tapujesz W cały czas. Stop. Teraz skok i W trzymasz. Super, stop, stop, stop. O, czas się skończył. Zamiana, ostatnia zamiana, tak?
O matko.
Pokazać ci, ile przeszłaś?
No.
Przeszłaś od tych kulek, a od tego twojego, oddal sobie mapę scrollem, to tam po lewej były te, widzisz tam daleko?
No.
Po lewej TTT, to tyle przeszłaś ty.
Super!
Bo wszystkie były na W, trzeba było trzymać, tylko skakać jak to.
Miejmy nadzieję, że tak po prostu będzie teraz. Dobra, Kitek, zamknąłeś oczy?
Dobra, jest okej, no.
Lekko do przodu. Raz, dwa. To okej, stój. Teraz W, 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 W. Stój. W i spacja. Super. I teraz do przodu. Stop. Teraz w prawo. W prawo, czekaj. Okej, dobra, teraz będziesz prosto.
No to to zrobiłem.
Okej, no to tak, prosto troszeczkę. Jeszcze troszeczkę, jeszcze, jeszcze, stój. Prosto i spacja. Super. Teraz troszeczkę prosto. Jeszcze, jeszcze, jeszcze i spacja. Super. Teraz jeszcze prosto, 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 prosto. I spacja.
Super, jeszcze jest trochę długie. Jeszcze, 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 jeszcze. Prosto i spacja. Stój. I jeszcze troszeczkę dosłownie 4 razy W. I spacja. Stój. 3 razy W. I spacja. Super. 4 razy W. I spacja. Super.
Ja cię kręcę, ale jestem zestresowany.
Ja też.
No.
Prosto.
I co teraz? Ile razy W? Muffinka!
Sorry, prosto, prosto i spacja. Super. I jeszcze troszeczkę prosto i spacja. I mamy kolejny checkpoint. Teraz w lewo. Nie.
Co się stało?
O nie, czekaj. O, dobra, to jednak w prawo, bo to w prawo jest ten prawdziwy.
Dobra, co teraz?
Są dwa, wiesz, takie w prawo, prawo, prawo. Nie, w lewo, w lewo, w lewo. I prosto. Okej, i prosto idziesz. Idź prosto, idź prosto, idź prosto. Teraz stój. Ja muszę sprawdzić. Okej, no to idź cały czas jeszcze prosto. Lekko w lewo i jeszcze prosto. Super. Idziesz, idziesz, idziesz. Jeszcze, jeszcze troszeczkę. I stój. Okej, teraz tutaj jest tędy. Dobra, ja padłam, bo musiałam zobaczyć, którędy.
<laughs> Wiem, rozumiem, no.
Okej, poczekaj, poczekaj. I teraz tak, idziesz w prawo, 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 jeszcze, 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 jeszcze prawo, jeszcze stój i lewo i prosto. Tak, prosto, prosto, super. Jeszcze, jeszcze troszeczkę. Jeszcze klikaj, klikaj, klikaj. Jest kolejny checkpoint!
Jest!
Teraz idziesz tylko prosto. Idź cały czas prosto. Biegnij prosto, bo to będzie znikać. O matko, biegnij, biegnij! Jeszcze szybciej, szybciej!
Biegnę, nie mogę!
Stój! A, dobra, to idź lekko, idź prosto, to nie znika. I lekko, stój, prawo, i stój, prosto, jeszcze prawo i prosto i teraz lecisz prosto. I stój, prawo, tylko prawo, teraz, tylko jeszcze, jeszcze prawo, jeszcze prawo, jeszcze, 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 jeszcze prosto i prawo. Prawo, jeszcze, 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 stój, prosto, jeszcze, jeszcze prosto i prawo, jeszcze mocniej prawo i stój, prosto teraz dajesz, prosto, jeszcze stój, prawo, prawo, jeszcze mocniej prawo, jeszcze mocniej prawo, jeszcze mocniej prawo, jeszcze, jeszcze mocniej, tak, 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 jeszcze troszeczkę, jeszcze trochę prawo, jeszcze raz prosto, stój i teraz prawo. I jeszcze, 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 jeszcze. I jest. Prosto jeszcze, prosto. O matko, ja już nie dam rady.
Mamy to? Mamy to?
To jest szachownica, ja się poddaję.
O matko! O nie, no tutaj, ale to jest łatwe, to patrz, mówisz mi tak. Skok, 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 skok. Oj, nie trafiłem. <laughs>
Widzowie, mam dla was wyzwanie. Policzcie i napiszcie w komentarzu, ile razy padło słowo prawo, ile razy lewo, ile razy prosto, ile razy do tyłu i inne słowa, które się powtarzały. Powodzenia!
Jeśli chcecie kolejny challenge, koniecznie napiszcie w komentarzu jaki, a my widzimy się na tym filmiku. Buziaki, pa!
Pa!